O kurde, jakie... Jak Hannah Montana.
Jak Hannah Montana. Dzień dobry, witam Was w nowym odcinku z Barbarą.
Hello.
Dzisiaj będziemy mierzyły razem spodnie w nieco innej odsłonie, bo tak naprawdę jak policzyłam, to to jest już chyba trzeci odcinek z mierzenia wspólnie spodni. Tym razem jednak, moim zdaniem, będzie trochę ciekawiej.
Tak jest, dlatego że będą to, słuchajcie, biodrówki i bojówki, czyli w sumie coś, co teraz wchodzi takim mocnym trendem do sieciówek.
Bojówki. Tutaj będziemy mierzyć 6 par, u Basi w filmie też 6, więc wbijajcie do niej, link macie standardowo w opisie. A teraz powoli zabieramy się za mierzenie. Okej, słuchajcie, zaczniemy moim zdaniem od najwygodniejszej opcji, ponieważ będą to bojówki dresowe.
Bojówki.
I to jest opcja ze strony Modivo. Składając akurat to zamówienie, skorzystałam z serwisu cashbackowego Tipli, dzięki czemu za obie pary zapłaciłam mniej.
I tak się składa, że Tipli jest partnerem naszego dzisiejszego odcinka.
Na stronie Tipli macie mnóstwo różnych sklepów do wyboru i wystarczy, że wybierzecie sklep, który Was interesuje, klikniecie kup teraz, a następnie zrobicie zakupy dokładnie tak jak zawsze. Po sfinalizowaniu transakcji część pieniędzy wróci na Wasze konto i jeżeli chodzi o Modivo, to to jest 4,5% zwrotu.
I słuchajcie, teraz jeżeli zarejestrujecie się z linku podanego w opisie, to dostaniecie podwójny zwrot do kwoty 30 zł, więc tak naprawdę może zamiast 30 wrócić do Was 60.
60. W sumie w przypadku Twoich spodni taka kwota wyszła.
Tak, prawie wyszło, tak, taka kwota wyszła, bo tam chyba było 27 razy 2, także naprawdę warto się zarejestrować, bo jednak no 60 zł piechotą nie chodzi.
<laughs>
Jeżeli jesteście ciekawi, jak to działa, to słuchajcie, firmy są w stanie oddać część ze sprzedaży dla Tipli w zamian za promocję, a Tipli tą częścią dzieli się jeszcze z nami, więc tak naprawdę jest to sytuacja win-win-win, każdy zyskuje.
Pewnie jest to przez nas bardzo dobrze przetestowane, ponieważ korzystamy z Tipli od lat. Polecamy. No i myślę, że możemy już przechodzić do mierzenia pierwszej pary. Okej, wracamy w pierwszej parze spodni, która jest z NA-KD, Naked, bo tego wcześniej nie wspomniałam. I co sądzisz, moja droga?
Sądzę, że są trochę sporawe. <laughs> Na tobie wyglądają dużo lepiej. Na kasie są idealne. Na mnie są i za długie. No nie no, ogólnie widać, że są trochę za duże i też ten szew jest taki dziwny, że on odstaje tutaj na boki.
Musiałabyś mieć mniejszy rozmiar, chyba że zależy Ci na takim mocno luźnym efekcie. No jeżeli chodzi o mnie, to powiem Wam, że jest to całkiem niezła opcja. Przede wszystkim dlatego, że są na maksa wygodne. Ja praktycznie nie czuję tych spodni.
Są milutkie bardzo w ogóle w dotyku.
Są milutkie, delikatnie przebijają kieszenie, ale w przypadku jasnych spodni dresowych, czy też białych, przez to, że ten materiał jest tak jasny, to ciężko to zniwelować. Zauważyłam, że jednak w większości spodni dresowych coś takiego występuje, a tutaj tak uważam, że materiał nie jest cienki, jest taki przyjemny.
To prawda, jest taki grubszy, fajny, bardzo fajny.
I te spodnie są jak coś z bawełny, można je nosić niżej, wyżej. Ja w sumie jestem na tak. Powiem Wam, że trochę coś innego, ale U mnie nieźle.
No, na mnie są troszeczkę za duże, <laughs> troszeczkę, ale tak to są naprawdę bardzo fajne, natomiast no przez to jak na mnie leżą.
<laughs> 2.
3, niech będzie 3.
O, 3. No to ja bym dała siódemkę. Czyli razem mamy, moja droga,
Okej. 10! Mamy to!
10 na 10? Lecimy dalej. Moi drodzy, przechodzimy do drugiego sklepu, czyli do H&M-u. To coś czuję, że będą spodnie przypominające mi czas końcówki podstawówki, gdy oglądałam Step Up bardzo namiętnie i uwielbiałam szerokie spodnie, więc słuchajcie, cofamy się trochę w czasie.
Lecimy mierzyć.
I jak tam, Barbaro?
Fajne, fajne. Chociaż zanim przejdziemy do tego, jak na nas leżą, to zobaczcie na kolory. To są te same spodnie, a wyglądają inaczej. To są dokładnie te same spodnie, tylko wydaje mi się, że po prostu przy produkcji jakaś partia musiała być albo za mocno wybielona, albo za mało wybielona.
To prawda.
No i jakby powstała różnica.
Rzeczywiście, no bo to jest generalnie coś podobnego, ale jednak moje są o kilka tonów ciemniejsze. Więc dziwna sytuacja, gdybym zamówiła mniejszy rozmiar i potem chciała na przykład większy lub w drugą stronę, to mogłabym być troszeczkę zawiedziona, bo jednak to jest już inny troszeczkę odbiór, nie? W sensie...
Totalnie, no.
Ale spodnie same w sobie są naprawdę jakby w porządku, dobrze wykonane i nie mam tutaj większych zastrzeżeń. Na mnie.
Chociaż u Ciebie leżą dużo lepiej, moim zdaniem. Ja nie lubię tego, że aż tak mi się marszczy ten materiał na dole. Jest go zdecydowanie za dużo. Zresztą nawet troszeczkę, o, bym przydeptywała te spodnie, a u Ciebie są na długość idealne.
To prawda. Po prostu zauważyłam, że te spodnie, które mają być szerokie na dole, to są jednak bardziej na mnie.
Lepsze dla wysokich osób. Ciężej jest niskim coś takiego dopasować. A z kolei jeżeli chodzi o talię, to chyba jest dobra, chociaż spodziewałam się, że biodrówki będą troszeczkę niższe, a one są takie pomiędzy.
Tak, ale wyglądają u Ciebie naprawdę w górnej partii idealnie wręcz. Niżej to już zależy, co lubisz, bo jednak marszczy się mocno ten materiał. Są dosyć takie luzackie. Wbijajcie do Basi na tak naprawdę pierwszą część, którą nagrywałyśmy i tam bywało różnie. Tylko tyle powiem. Więc jeżeli chcecie różnorodność od za ciasnych po za szerokie, no to u Barbary. Te powiedziałabym, że są całkiem okej, takie komfortowe, ale nie ma miłości.
Tak jest, u mnie też nie ma miłości. Szczerze mówiąc, ja bym oceniła je na taką... Chciałam powiedzieć czwóreczkę, ale w sumie wyglądają całkiem ładnie. Po tym, co mierzyłyśmy u mnie, to może jednak dam im piątkę.
Okej, no to ja daję takie 6,5.
Okej.
Zmieniamy sieciówkę, tym razem będzie to Zara i mam dla nas propozycję z szerszymi nogawkami. Bardzo mi się podobają te spodnie wizualnie.
Mi też, ale już widzę, jakie długie na mnie będą i jakie idealne będą na ciebie.
Idealne do tany tany, do step-upu, wiecie. Tak.
Tak jest. Myślę, że zaraz złapiemy ten vibe, także lećmy się przebrać.
Tam, tadam, tak wyglądamy.
Tam taram.
Ja mam rozmiar 36, w sumie w każdej parze, ty 32.
2.
Tego jeszcze nie powiedziałyśmy. I jeszcze jedna informacja taka ogólna. Basia ma 1,57 m, ja 75. Wyjątkowo zapomniałyśmy o tym powiedzieć na wstępie.
Tak jest. A jeżeli chodzi o długość, to kurde, ja je cały czas mega mocno przydeptuję. Spadają mi pod buta i w ogóle są takie bardzo długie. Natomiast jeżeli chodzi o talię, o niski stan, tu moim zdaniem leżą perfekcyjnie. Jest to naprawdę vibik, ale niestety ta długość troszkę nie do przejścia przy moim wzroście.
Okej, no to klasyczna Zara, czyli idealna na mnie, jeżeli chodzi o długość, więc jestem bardzo zadowolona.
U Ciebie idealnie.
Chociaż też przyznaję, że te spodnie to nie jest tak do końca mój styl, no ale są klimatyczne, to trzeba przyznać, więc ja bym dała im na przykład wysoką ocenę. 8?
Uuu, w sumie najfajniej się w nich czuję ze wszystkich, które do tej pory mierzyłyśmy i też na moim kanale. Mają taki największy vibe, którego się spodziewałam, szczerze mówiąc.
Okej, bo one rzeczywiście są niższe.
Więc mimo, że są dużo za długie, to dałabym im takie 6,5.
Czyli widać, jak bardzo Basia jest zachwycona spodniami, które mierzyłyśmy do tej pory.
<laughs> No, teoretycznie powinnam im dać mega niską ocenę przez to, że są dużo, dużo za duże. A jak na to, że są dużo za duże, to jednak tą prawie, że siódemeczkę im dam, także jest okej za tą górę i za ten klimat.
To prawda, ale też mają świetny kolor moim zdaniem, taki dosyć nietypowy, delikatnie sprany, takie są <laughs> zżółknięte.
Idealnie zżółknięte.
Jakby leżały na strychu od czasu premiery Step Up 2. Dobra, nieważne, bo my o tym Step Upie cały odcinek będziemy tutaj wam gadać, ale ja uwielbiam Step Up, tak by the way. Okej, kolejny w sumie trend, czyli wracamy, moi drodzy, do bojówek.
<laughs> Dobra.
I moi drodzy, bojówki to są też spodnie, które strasznie chciałam mieć w podstawówce, więc wszystko się w tym filmie po prostu zgadza i łączy, ale to jest wyższy stan.
I też widzę, że będą dosyć długie.
Idealne, więc...
Lecimy się przebrać. 3, 4. <laughs> Ej, jak Bratz, jak lalki Bratz, ale mega to wygląda. Bardzo mi się podobają, są super kulerskie, fajnie leżą w talii, ani nie są za ciasne, ani nie są za szerokie, są takie idealnie komfortowe i wygodne.
I wygodne.
Z tyłu pięknie leżą, no podkreślają nawet tyłek, mimo że są takie luźne. Co prawda <laughs> są na mnie za długie i myślę, że nawet jakbym miała szpilki, to też by były na mnie za długie.
Nie no, są takie rzeczywiście aż bratsowe, tak mogę odmienić. U mnie jest trochę inny feeling, ale zobaczcie, że są idealnej długości.
Ty, ale a propos lalek Bratz, pamiętasz te moje buty 17 centymetrów?
Tak. Masz je tutaj?
No.
Dawaj.
<laughs> Dobra. To będzie Bratz do potęgi Bratz.
O wow! O wow!
Wciąż jakie za długie, o Jezu!
Barbara jest na trasie koncertowej na swoich szczudłach.
Tak jest. Wygląda to, jakbym była na jakichś szczudłach, dlatego że nic mi tutaj jakby wiecie, no nie wystaje, nie wystają palce tak jak u Kasi. Nawet gdybym miała tak długie nogi, to jednak ten but powinien tutaj <laughs> być.
Wygląda to podejrzanie, po prostu.
No, spodnie powinny opadać na buty. <laughs> No ale tak to jest, no sneakers jest taki, a jednak obcasy są takie, bo ta stopa jest po prostu podniesiona do góry.
A jakbyś oceniła te spodnie?
Oceniłabym je, przez to, że pięknie leżą w talii, w ogóle mają super vibe, super klimat, to oleję to, że są tak na mnie długie i dam im ósemeczkę.
Okej. Uuu, wysoko, ej, ale wiecie co, ja też dam ósemkę. Bo one mają też, zobaczcie, ile kieszeni, można sobie pochować.
No mega fajne.
One są tak wygodne, tak przyjemne, że mogłabym w nich na przykład spędzić całą podróż, taką długą, długą, wielogodzinną, nie ma problemu.
No mega fajne. Szkoda, że na mnie są aż tak długie, ale może mogłabym je jakoś skrócić.
Skrócić, no. I też spoczko. Teraz przechodzimy do ostatniego sklepu, czyli do Bershki, gdzie nie ukrywam, że zaszalałam najbardziej, ponieważ nie dość, że mamy spodnie z niskim stanem i paskiem, typowo w stylu lat 2000, to jeszcze mamy bojówki z niskim stanem w szalonym kolorze.
O kurde, jakie... Jak Hannah Montana.
Jak Hannah Montana! Tylko wspomnę, że wyjątkowo mam tu 38, bo trochę się obawiałam tych spodni i obawiałam się standardowo też Bershki.
Okej. A ja mam 32, no i powiem szczerze, że wydają się dosyć małe jak na biodrówki, także zobaczymy, czy się w nie wcisnę. Idziemy się przebrać.
I to są prawdziwe spodnie Hanny Montany, no.
No a jak? I w ogóle to są też takie pierwsze typowe biodrówki. Bo większość spodni, jakie mierzyłyśmy, były takie pomiędzy, gdzieś dotąd, a tutaj jednak faktycznie jest to tam, gdzie powinno, czyli na biodrach.
I też przyznaję, że są bardzo wygodne. Nie wiem, czy to kwestia tego, że mam o rozmiar większy, czy tego, że ten materiał jest tak elastyczny, ale jest mi w nich na maksa wygodnie, a dzięki temu, że jest pasek, to też nie obawiałabym się, że będą na przykład spadały, więc tutaj klasa.
Jest rozciągliwy.
I jeżeli ktoś by wolał mieć zwykłe jeansy, na przykład bez tego paska, to nie ma problemu.
Ja bym musiała założyć obcasy, no bo tak to są jednak troszkę za długie, ale mają fajny klimat, fajnie, że faktycznie są to biodrówki. Podoba mi się też to, że one są tak fajnie rozszerzane na dole. Taki a la efekt dzwonów. Bardzo ładnie to wygląda.
Moja ocena to będzie 7.
Uuu, powiem Ci, że też myślałam o podobnej ocenie. No tak, pierwszy raz, kiedy zgadzamy się z oceną. <laughs> Jest taka sama.
Tak, to jest 11. para i pierwsza zgoda. <laughs> Więc lecimy do 12. pary. Tym razem będą to różowe, bardzo specyficzne, wyjątkowe spodnie.
Ale powiem Ci, że ja miałam kiedyś, kilka lat temu, identyczne spodnie w swojej szafie. Co prawda dół był identyczny, bo tak naprawdę to były jeszcze szelki, które miały też tutaj tak, były bardziej zabudowane, związywane w talii, ale jeżeli chodzi o dół, identiko. Chyba wtedy miałam też różowe włosy.
Okej, no to może wiesz, te spodnie zapoczątkują powrót do różu.
<laughs> Tak, o, hu, hu, Kto wie?
Sprawdzamy. To są spodnie ze zdecydowanie najwyższym stanem, albo tak odczuwam, że jest najwyższy w tym odcinku, ale co mnie szokuje, to to, że na nas obu te spodnie wyglądają bardzo dobrze.
Tak, jest najwyższy. Założyłabym do nich wysokie buffalo i myślę, że byłoby spoko. Jeszcze jedna para mi została.
I stara Basia wraca.
Stara Basia wraca, stary vibik. Nie, ogólnie to są spodnie, które chętnie założyłabym na jakiś festiwal. Może nie na co dzień, bo to już nie jest do końca mój styl. Natomiast na festiwal gdzieś tak poszaleć, to jak najbardziej.
A jakbyś oceniła te spodnie?
No, patrząc tak na siebie w lustrze, bardzo mi się podobają. Są troszeczkę za długie, ale naprawdę klimat jest świetny, fajnie są dopasowane na górze, więc myślę, że wysoko dałabym nawet... Dobra, może za tą długość, no i za materiał niech to będzie 8.
To ja daję 6, właśnie mając na uwadze materiał. Tak to bym dała wyższą, jednak nie wiem, czy bym sobie zostawiała po prostu spodnie, które są z tego materiału konkretnie. Wolałabym, żeby to była na przykład wiskoza czy coś tak.
No tak, to też prawda. Faktycznie ja bym ich nie zostawiła przez ten materiał.
I tak to już były wszystkie pary, które mierzyłyśmy u mnie na kanale. Wbijajcie do Basi, tam będzie kolejnych 6 części.
Zapraszam.
Link macie w opisie i w opisie znajdziecie również link do rejestracji na stronie Tipli, więc tam Was też odsyłamy.
Sama rejestracja trwa kilka sekund i możecie dostać zwrot gotówki.
No i to tyle na dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa!
Pa! Uwaga, zobaczcie, co na tych spodniach znalazłam. Idealnie, żeby wyjść prosto na miasto.